A więc
Nie no, kupię, ale dopiero teraz. Y, tak, a więc lecimy.
Rafcio otworzył sklep.
Kupujemy sola. No, otwarty jest.
No mówię, że Rafcio otworzył sklep.
A, dobra, nieważne.
Mamy już trzy yy, pointy, ale <laughs> tak, ze względu na to, że nie, nie mamy w ogóle pieniędzy, to nie kupujemy nic więcej, tylko yy, <laughs> liczymy na to, że przeżyjemy.
Tak, mamy dużo kasy, co nie? Tak, wiesz co jest, pro-, jest to jest smutne?
Co?
Piłem kolę, ale na pudełku nie widać, jaka to jest kola.
Jakaś czarna.
No, i są trzy rodzaje. Idź tam, Aga, bo kupiłem po jednej z każdego rodzaju.
Okej.
<laughs>
Tam, czyli gdzie mam iść?
Tam, gdzie są te... No, kole, no.
Kole?
Nie, o, moje pudełko.
Czyli one są tutaj na tym, okej.
Mhm.
One raczej będą tutaj.
O nie, nie jest dobrze, Aga. Tu jest krawężnik.
Czemu?
A krawężnik powoduje to, że pudełko nie jest równo.
No. O nie. Faktycznie nie jest dobrze.
To zróbmy to tak. Dobra, już ja wszystko superowo. Jak ci idzie ustalanie cen? Dobra, tutaj.
Właśnie miałam to zrobić.
Mhm. Ja robię to u góry, ty weź to niżej.
To, to ty już to zrób, bo ja mam tutaj klientów.
Okej. Ach, jakbym był dobry w kręceniu scrolla, to byłoby lepiej.
Jakby można było normalnie ustalać tej ceny, to by było lepiej.
No. cztery czterdzieści, no to ustalamy.
Plusy tych nagrywek naszych obecnych są takie, że Cytryn się czymś bardzo zajął i ma mnie gdzieś, więc yy, dokładnie.
Tak, nie słychać go. To jest najlepsze.
Zawsze mnie wkurza, mam wrażenie, że na profesjonalności moje materiały tracą przez Cytryna.
<laughs> Zabij go.
Nie. W życiu bym nie pomyślała, że papuga tyle lat jest w stanie wyżyć.
Przytnij go gardło.
Ale go napędza nienawiść do świata.
A, a, to prawda i wkurzanie ludzi, a ponieważ y, y, bardzo lubicie wkurzać, no to masz problem.
Jak on jest wypuszczony z klatki, to dosłownie siada mi na laptopie i zaczyna mi dziobać ekran. Jak mu nie pozwalam, to mnie dziobie w palce, albo po prostu ląduje sobie na biurku i próbuje mi rozwalić kable.
Mm, typowy cytryn.
Ale skąd wie, że to można rozwalić i że mnie to wkurzy? Nie mam pojęcia. Bo ja wiem, że po reakcjach moich teraz wie, że mnie to wkurza, ale on musiał najpierw na to wpaść, że to mnie może wkurzyć.
Eee, może po prostu... Mhm.
No, mądry ptak, co nie?
No, na swój sposób.
Co tam robiłaś na sklepie?
Nic.
Nic? Nie bieg- to ty nie biegałaś?
Ja ci tylko podrzucam tutaj pudełka.
Gdzie mi podrzucasz? A! O! O, ale zrobiło fikołek te pudełko. Hmm. Wiesz co? Muszę jeszcze raz te przejście zrobić.
Byle żebyś się wyrabiał z y, robotą w sklepie. Reszta co robisz w czasie wolnym?
Nie mamy kasy na robotę.
Jak to nie mamy?
Wiesz, o co chodzi.
<laughs>
Jesteśmy biedni.
No tak. Ale myślałam, że chodzi o to, że nie mamy kasy na to, żeby produkty zamawiać.
No, po części też to.
Kto pomyślał, że ludzie aż tak będą kupować same kole?
Brak. No. Tym bardziej, że mamy w sześciopaku i nikt nie chce tego za bardzo kupywać.
No. Cholipka, faktycznie jest ich mało. Zamawiasz ty tam?
Hmm? Tak, tak. Tylko potrzebuję trochę kasy jeszcze. O. <laughs>
Właśnie ktoś tutaj osta- ostatnie nasze zapasy wykupuje.
Ej, faktycznie, te kole się jednak czymś od siebie różnią. Niemożliwe.
O, ktoś narzeka, że nie, nie znalazł jakiejś butelki coli.
To już dołożyłem.
<laughs> Ale pobiegłeś. Tylko że na, narzekali przy półkach. Jak zamówiłeś, to ci pomoże, pomogę roznosić.
E, nie. Dobra. Mm. Tylko nie wiem, jak je rozłożyć, wiesz?
Mm.
Bo też dwie półeczki, dwie te sody. Nie wiem, gdzie jeszcze trzecią kolę dać jakby.
Nie wiem.
A dobra, zrobię tak, że jedna kola po prostu będzie miała więcej półeczek. Albo nie, wiem co zrobię. Łe, będę mądry po tym.
U. Po tym? To znaczy po czym?
Yy? Co? <laughs> Nie no, po prostu użyję, bo też po lewej tej lodówce też się nie mieściły rzeczy.
Mhm.
E, to zrobię tak, że rozłożę je tak pod kolami dam. Co nie?
Okej.
Musimy zatrudnić pracownika do roznoszenia towaru.
No, to prawda.
Chociaż nie. Roznoszenie towaru jest lepsze niż yy, stanie na kasie.
To też prawda.
E, ile mamy punktów? Cztery punkty. Jeden, dwa, trzy, cztery. Employees move dwadzieścia procent faster. Niepotrzebne nam to. Jeszcze jeden punkt i możemy nowego pracownika mieć.
No. Nie trzeba wszystkiego po kolei odblokowywać?
Tak. Odblokuję wszystko, ale to na raz.
Rafciał!
Co?
Znowu będą na nas krzyczeć.
I co z tego? Chodzi ci to? Aga, ale jeżeli będziemy mieć pracownika, to będziemy mogli się bardziej skupić na sklepie.
Też, a oni narzekają potem do mnie. Kola się kończy któraś.
Nie obchodzi mnie to. <laughs> Ja najpierw muszę odstawić rzeczy te, które już zacząłem. Te, które już kupiłem.
Aha, to ty jeszcze tutaj masz te rzeczy.
No jeszcze nie, roz... nie wziąłem ich wszystkich. E, tych, co zamówiłem za te pięćset dolarków. Dobra, to już to wziąłeś ostatni. To może mogę zamówić. Jak to się kola kończy? Jest po dwadzieścia parę sztuk coli.
A, bo ja tu zobaczyłam, że się kończy na jednym... Yy, zapomniałam, że ona jest na dwóch półkach. Zobaczyłam, że na jednej półce się kończy. Mój błąd.
No, dlatego zrobiliśmy właśnie na dwie półki, nie?
No.
Jak jest tutaj dużo tych produktów, to warto zostawić, mieć to na wiele półek. Zaraz będziemy mogli kupić faktycznie nowe rzecz, nową półeczkę.
Mhm.
Ja generalnie mam plan taki.
No.
Zróbmy tu faktycznie Biedronkę, tylko zróbmy tak. Regał, pustka na karton, regał.
<laughs> Dobra.
Pustka na karton. Tak, zamówiłem niestety trochę za dużo niektórych rzeczy. Coli przede wszystkim. W sześciopakach, więc ona dostanie.
Ło, co ty tutaj tworzysz, kurde, za jakąś fortecę krzywą na miotle?
Co ty?
Oj!
<laughs> Czekaj.
<laughs> I tyle było z tej fortecy. Chłop ma jakieś niespełnione marzenia o, o byciu w kwarcie.
Nie, moim marzeniem jest dobrze budować.
Będziesz mógł się...
O, perfekto. To będzie nasz bałwan.
Twoim, twoje marzenie jest, do, jest dobrze budować, ale na budowę ci się nie chciało <laughs> iść.
Znaczy budować, że nie projektować. O.
A, a no to, to, to jest co innego.
No, idę, idę kole zamówić.
Dobra, pomóż mi rozkładać.
Już. Obsłużę tylko klientkę.
K.
Fajna muzyczka tu jest. Jak w jakiejś kreskówce.
Nie słyszę. Czekaj, muszę sobie podgłosić w takim razie. Na ile masz muzyczkę?
Eee, zero sześć?
To zero pięć pójdę. Dobra, zero sześć, ale ogólna zero osiem. Dobra, już nic nie dostało do noszenia. Dobra, czy ja dobrze zrozumiałem, że mam teraz chwilkę na pobawienie się w tworzenie... Ej, stworzymy iglo?
<laughs> Okej. W sumie to masz chwilkę, bo już jest po naszej zmianie.
<laughs> Tak, tylko bym potrzebował dnia i nieotwartego sklepu.
<laughs>
I twojej pomocy.
Czemu?
No bo nie sam sobie nie dam rady stworzyć.
Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
No chodź, będzie fajnie. O, zdjąłem w końcu ten karton z dachu.
Co, miałeś karton na dachu?
No, wyniosłem wcześniej, żeby się wspiąć na napis.
Mhm.
Dobra, kończymy dzionek. Kajtyś.
Dobra. Przyniosłam ci kolejny karton, bo kończyłam rzeczy, żebyś miał kartony.
A, dobra, kończymy dzionek. Dzień piąty za nami, Aga.
Dokładnie. O, patrz, ile jesteśmy na plus.
trzysta, no bo nic nie kupowałem na koniec, nie?
No. Co ty robisz?
Muszę to skompresować bardziej, żeby się dało przejść. Dobra, y, mamy cz-, dalej nam punkta brakuje, ale expa już mamy prawie wypełnionego do końca.
Mhm. Czyli rozumiem, że otwieramy.
Ta. Open. Mm. O, nie, Aga, nie pięciu punktów potrzebujemy, a sześciu.
No.
Bo żeby kupić chlebki dwa, to potrzebujemy mieć kawę jeden.
A. Dwa punkty. No.
Dobra, kupię kawę. Możesz e, kupić, Aga, dwie półki chyba to będą. E, ale już sprawdzę na kawę. E, nie, dwa. Sześć produktów. Nie wiem, na ile tam potrzebne jest.
Sześć produktów? Raz, dwa, trzy, cztery, no to
Czekaj, czekaj, nie kupuj, nie kupuj, nie kupuj.
no.
Bo nie będziemy mieć kasy, bo to jest mega drogie.
Aha. To już jedną kupiłam.
Tak, tak, jedną to tak, nie? Dwa, trzy, cztery się zmieści. Dobra.
Bo w sumie mamy tutaj dwie puste półki. Yy.
Tak, tak, tylko ja nie wiem, czy bym chciał to tak łączyć.
Mhm.
Kupiłem tylko trzy produkty i patrz, ile nam poszło kasy, nie?
No.
<laughs> Chodź tu, Aga, do mnie.
Co to?
Porównaj sobie to z supermarketem i możesz tam dawać cenę, jak chcesz.
Ej, przecież to jest identyczna herbata jak w supermarkecie.
Dokładnie. A teraz pytanie, dlaczego jest tak wszystko identyczne? Mnie to zawsze zastanawia.
No.
Czy to biorą z ogólnych jakby takich presetów, co są, czy co?
Nie wiem, trzy osiemdziesiąt dziewięć razy dwa. Yy, sześć, yy, prawie się... A.
To są użyj kalkulatora.
siedem. No właśnie, tak muszę zrobić.
No, bo to taka śmieszna kwota jest.
siedem siedemdziesiąt osiem. No to...
No, minus takie siedem, osiem, minus osiem na przykład, co nie?
siedem siedemdziesiąt?
Ta. Żeby nie było na końcu tych takich śmiesznych cyfr.
Mhm.
Hmm. Potrzebuję dwieście pięćdziesięciu pieniążków. Dobrze ci idzie.
Mhm.
Ej, mogę na twojej głowie postawić szafkę. Masz, twoja głowa jest tak płaska, że mogłaby szafkę pomieścić.
<laughs> Ja to robię takim sposobem, że co jakiś czas ustalam tą cenę, jak sobie scrolluję, żeby...
Też tak robiłem, no, żeby klienci nie brali za tanio. To jest dobry sposób, kratki.
No.
Zaraz będziesz miała kolejne. Żółte, zielone, fioletowe. Żółte. Żółte.
siedem, sześć, dziewięćdziesiąt, coś takiego.
Zielone.
Fioletowe. Co to w ogóle jest, co ja mam, bo nie przeczytałem?
Nie wiem.
Nie wiem, ale ludzie tego chcieli, to to mają. Dobra, jeszcze jeden punkt, Aga. Faktycznie i będziemy mieć, mogli zatrudnić człowieczka.
Mhm. To fioletowe to jest jakiś walerian.
Tak, tak, tylko czekaj, co to jest?
Mięta.
Nie wiem, ale wiem, że na pewno trzeba dodać tego więcej. Ciekawe, kiedy będą mody do tego, nie?
No.
Bo wtedy to będzie wszystko już ładnie ogarnięte. A, czekaj, a jak tą grę często aktualizują?
Nie wiem.
Dobra. Pamiętasz tą półkę, co zamówiłaś do magazynu?
No.
Ona tam dalej siedzi i jest pusta.
Dobra, generalnie to wszystko.
Chłop zabrał tyle fioletowego, że... Że o panie. No to git, możesz wrócić do swojej robótki.
Właśnie to robię.
Okej. <laughs> Nie musimy płacić za śmieci. <laughs>
<laughs> Bo Rafciał się bawi pudłami.
Znaczy, nie bawię się, one po prostu tam dostają, wiesz?
No.
Jak coś wymyślisz, żeby fajnego wybudować, to daj znać.
Okej.
Tylko potrzebuję albo twojej pomocy, albo żebyś se poszła gdzieś tam na dwadzieścia minut.
Okay. <laughs> Czemu mam sobie pójść?
No to możesz mi pomóc, nie? Nie no, przecież nie będziesz robić, a ja się nie będę bawił, no proszę cię. To już lepiej, żebyś tego nie widziała.
<laughs> Nasze pieniążki rosną.
Dobra, mamy jakieś... Co? Czekaj chwilkę.
Powtórz.
<laughs> No cóż.
Piłem herbatkę. Tylko obawiam się, że...
Oni chociaż kupują na tle tej herbaty?
Co? No? Tego, co było poprzednio, to już z połowy nie było, jak nie więcej.
No w sumie każdy przynosi też jedną herbatę do zeskanowania, to prawda.
No. Kurde, a ja muszę zapierniczać i to wszystko ładować na półki.
Możesz iść na kasę, jeżeli ci przeszkadza, że cię yy,
Nie no. Trzymanie shifta jest całkiem...
skanuje szybciej niż ten ktoś wykłada w ogóle na kasę.
Mhm. Szybka jesteś. Tyle.
Wiem. O, a tu bliźniaczki rude są. Tylko chyba pokłócone, bo jedna poszła do innej kasy, a druga do innej.
No bo jedna lubi...
I płacą osobno.
Jed... No. Nie każdy lubi każdego, nie?
No. U, to chyba do tej pory największa kwota, którą ktoś zapłacił. pięćdziesiąt trzy zeta.
Nie dolar.
Rafciał, co tu się stało w przejściu?
Co jest? W jakim przejściu?
No właśnie. <laughs>
<laughs> No to wyjdź to, Aga, a wyjdź tymi z drzwiczkami, dobra? Do mnie.
Rafciał. <laughs>
<laughs> Ty, a widziałeś o tym, że jak biegniesz w pudełko, to pudełko się staje niebieskie?
Nie wiedziałam.
Teraz już wiesz.
Jak miałabym wejść w pudełko?
Tak z pety po prostu.
Co?
Tak z rozpędu.
Okej. Nie dam rady.
A. Ale takie niebieskawe się stają.
No wiem, że jest y, jakby obramowanie wokół nich niebieskie.
To może być przez to właśnie. Nie uwierzysz, używam teraz kosza.
Uuu. Faktycznie nie uwierzę.
A, ty ukrada. Czekaj chwilę. Czekaj. O, dobra. No nie, znowu puste pudełko. Co jest?
A to nie ja akurat. A może i ja, tylko po prostu, no nie wiem, ja rzuciłam w ciebie pustym pudełkiem, jak mnie zablokowałeś.
Kiedy się zablokowałem?
Jak zablokowałeś wszystkie przejścia.
Nie, to wtedy... Nie, bo to było... Gdzie tutaj niby rzuciłaś? A, tam jednym... Tak, to, to prawda. Były tu, było tutaj pudełko, ale nie. Na sklepie były dwa pudełka.
Opierniczasz się.
Nieprawda. Po prostu czekałem na kasę.
Masz dziewięćset dolarów. Nie musisz herbatek aż tyle zamawiać przecież.
<laughs> Muszę.
Kole się kończą, a ty herbatki zamawiasz. Chcesz ludzi...
Jest dwadzieścia pięć coli. Dużo.
A ile jest herbatek?
osiemdziesiąt.
<laughs>
Per rodzaj.
No właśnie.
No ale coli w-, jest maksymalnie czterdzieści. No, co mam poradzić? To potrzebuję więcej półek na to i żeby się więcej mieściło w jednej tej skrzyneczce.
A i y, jogurciki, a nie, jogurciki waniliowe są git. To co tutaj było na tej półce jednej na dole? Pustej tutaj.
Dwa razy jogurciki, y, te różowe.
A, okej.
No, idę z nimi teraz. Dlatego właśnie lepiej tak sortować rodzajami, wiesz? Bo wtedy przynajmniej nie jest trudno od, jakby oddać, nie?
Mhm.
I nawet niech będzie często ta wolne, te wolne miejsce jedno. Czekaj, muzyka jest dalej za głośno. Czemu ona się tak odpaliła?
Ja nie słyszę żadnej muzyki teraz.
A, teraz się skończyła.
Zrobiłam trochę porządek przy twoim forcie, bo się rozpierdzielały wszędzie te kartony.
Wiem.
Te, które były wyrozwalane, to je posprzątałam.
Dobra, to co? Mhm. Kończymy odcinek dzień?
No, można, w sumie racja.
Dobra, to czyń honory.
A więc jak widzicie tutaj i tak już Rafał miał tak dość klientów, że ich zablokował. Także,
Dokładnie, ale oni umią przechodzić nawet przez to.
także kończymy w tym momencie dzień. Wyłączamy na bezpiecznikach.
Hejo.
I hej. Do następnego.
Ile ten? Ach! <laughs> sixty-nine.
<laughs> Bye.